Siema, tu Rezydent X. No a dzisiaj gramy sobie w Minecrafta. Zresztą widzicie, jesteśmy na bagnach. No i ze mną jest znowu ten sam gość, który dla was się teraz przedstawi.
Siemaneczko, tu MinecraftBuilder.pl.
Dobra, i mieliśmy zamiar w tym odcinku zbudować podziemną bazę. To nie będzie odcinek na czas, tylko będzie odcinek taki o sobie. Chcieliśmy nagrać bazę, zbudowania bazy, więc taki odcinek nagrywamy.
No to chyba przechodzimy do budowania.
Chyba tak, ale muszę ciebie podgłośnić, żeby cię było lepiej słychać i ty też mów trochę bardziej wyraźnie.
Okej, to jak coś widzowie, to ja zbudowałem tutaj początek taki.
Dokładnie.
Widzowie, widzicie, tam w oddali jest taki pomnik, który budowaliśmy w poprzednim odcinku, ale będzie z tego też drugi odcinek.
Tak.
Będziemy dokończać. Wbijcie na ten filmik, jest naprawdę spoko ten pomnik.
No dobrze, ale jeszcze muszę ci powiedzieć, żebyś trochę, trochę wyraźniej mówił, bo trochę cię zacina.
Okej, a teraz lepiej?
Teraz w miarę lepiej.
Okej, no to już teraz powinno być dobrze.
No dobra, ale to zresztą widzowie ocenią, jak cię będzie słychać.
Bo ostatnio jak nagrywałem z Rezydentem filmik, który prawdopodobnie będzie jutro na YouTubie, to było bardzo dobrze Rezydenta słychać. I mnie też było dobrze słychać w filmiku z budowaniem właśnie pomnika, bo na dwóch telefonach wtedy pracowałam.
No dokładnie. Pomnik, ten co tutaj widzicie, będzie dokończony na następnym odcinku może. Chociaż nie wiem, czy na następnym. Na następnym mamy małą niespodziankę, a to będzie na trzecim odcinku budowanie tego oto posągu, więc ja biorę łóżko i będziemy zaraz budować, bo odcinek trwa już 2 minuty i 5.
Okej, i już.
Dobra. Myślę, że możemy już zaczynać, więc chodź na dół i lecimy z tym koksem.
Okej. Okej, to ja bym najpierw zrobił taki przedsionek na środku, bo już zbudowałem takie coś. Zrobiłbym taki przedsionek.
No, właśnie widzę, jak tutaj niszczysz bloki.
Tak, dokładnie. Wezmę tutaj pochodnie, żeby oświetlić jakoś tak dobra.
Nie, bardzo słabo cię słychać, jeszcze raz ci powiem, bo tak naprawdę bardzo słabo.
I...
Niewyraźnie, może nawet nie tyle, że słabo, ale bardziej niewyraźnie.
Okej, dobra, teraz już jest lepiej.
No teraz w miarę lepiej.
Okej, postaram cały czas się tak mówić, w sensie być tak blisko mikrofonu. Okej. To teraz...
Robimy dwa pokoje, mówisz?
Tak, tak mi się wydaje.
No i dobra, ja będę to zaraz wypełniał kwarcem.
Jakim kwarcem? Jakim kwarcem?
Kwarcem to się tak nazywa, nie? Czy nie?
No tak, ale gdzie kwarcem?
To. No tutaj ścianki, popatrz.
To nie lepiej białym betonem?
No nie wiem, chyba kwarc będzie lepiej wyglądał.
Moim zdaniem ładniejszy jest biały beton. A, i zaryzykujmy i zróbmy tutaj podłogę z niebieskiego betonu.
Nie wiem, nie, no to wygląda beznadziejnie.
Okej, to zróbmy ścianę tego pokoju niebieskiego.
No nie wiem.
Nie wiem, ja bym tak zaryzykował to zrobić.
No to wygląda słabo, tylko ci mogę tyle powiedzieć.
No bo to będzie bardziej domek, czy bardziej baza?
Właśnie nie mogę sobie wybrać, ale raczej to będzie baza podziemna.
Okej. Nie, mi się wydaje, że taki przedsionek byłby trochę ostry, ale fajnie by to wyglądało na wejściu.
Mówisz? No w sumie nie jest źle, ale ja bym bardziej zrobił taką szachownicę biało-niebieską.
Okej.
Mam taki pomysł, ale nie wiem, czy to będzie się podobało jednocześnie tobie, jak i widzom. Więc spróbujemy, zobaczymy. Coś takiego. Myślę, że wygląda nawet nieźle.
Okej.
Nie jest na pewno tragicznie.
Właśnie chciałem tutaj zaryzykować i zrobić takie coś, bo moim zdaniem jest tak trochę to może ryzykowne, robienie czegoś takiego, ale to się
No może, ale chyba wygląda nawet nieźle.
A, to niebieskie. Okej.
No dokładnie. Tutaj planujemy zrobić właśnie takie dwa pokoje. Po jednej stronie będzie mojego gościa, a po drugiej będzie mój.
Okej, no to tutaj tak zrobiliśmy dosyć to fajnie.
Raczej tutaj też zrobię na ścianie szachownicę, żeby to już było bardziej zlane, ale musisz się trochę odsunąć. O, dziękuję.
Okej, okej.
No i musisz tutaj wypełnić niebieskim betonem, bo akurat sobie nie wziąłem jego. I na razie to wygląda w ten sposób.
Dokładnie. To nie jest takie łatwe, jak się wydaje.
No tak, to jest dosyć trudne, bo tym bardziej, że mamy już 5 minut nagrywania.
Ło.
No.
To było, jakbym początku nie zrobił sam wcześniej.
No. Ale raczej to podzielimy na dwa odcinki, prawda?
Tak, też mi się... Ej, nie chcemy jednego takiego wielkiego pokoju? Dwuosobowego?
No to co będzie po drugiej stronie?
Ale gdzie po drugiej stronie?
O, no dobra, no niby nic. No ale no to jeśli w taki sposób to robimy, to zrób tutaj większe wejście, na przykład o takie.
Okej. Myślę, jakby to zrobić, żeby to było dobrze, ale zrobimy tak, tak i tak.
No i jeszcze oczywiście kawałek podłogi.
Beton. No, teraz
Teraz w sumie to wygląda nawet nieźle. No i okej, w sumie powiem wam, widzowie, że baza wygląda nawet oryginalnie, więc nie jest źle.
właśnie ja chciałem, żeby była taka trochę inna niż wszystkie.
No właśnie.
Bo no.
No tak, no bo dużo ludzi chyba nagrywa baza kontra baza, więc chcieliśmy zrobić coś oryginalnego,
Taką inną bazę.
żeby rzeczywiście to wyglądało bardzo fajnie.
Taka trochę śmieszna ta baza na początku się wydaje, ale...
No tak, takie oczopląsy, że tak powiem.
Tak, ale tutaj zrobimy, dawaj taką już bazę bardziej strongholdową, kamiennej cegły, już tutaj taka niezabawna.
Okej, może tak być, ale ja bym zrobił takie też trochę laboratorium, bo to też mogłoby fajnie wyglądać. Miałem plan, żeby tutaj wstawić lampiony niebieskie, no ale to już jak dałeś te bloki tutaj świecące, to już nie wiem.
Jak chcesz, to możesz w sumie zamienić.
No ale, no to dobra, w sumie możemy zamienić, bo lampiony naprawdę mogą wyglądać nawet nieźle, a poza tym tutaj nie może być aż tak jasno, bo to jest tak naprawdę baza i ona musi być trochę ukryta, więc...
No tak, dobra. Tutaj niech już będą drzwi do tego pokoju. Ja tutaj trochę oświetlę tymczasowo.
No dobra, dobra. I zaraz jak będzie już ten pokój, to będziemy raczej dawać jasne lampiony, chciałem powiedzieć bardziej żółte.
Ja myślę, że powinniśmy zrobić chwilowe cięcie, żeby to też nie był taki długi materiał.
No właśnie, tym bardziej, że już trwa 8 minut.
Tak, to zrobimy pokoik i go pokażemy. I jeżeli będziecie chcieli chyba dalszą część bazy, powiększanie jej, to po prostu chyba to pokażemy u rezydenta na kanale, bo taki długi filmik 20-minutowy nie jest najlepszy.
No właśnie, więc ja robię cięcie i widzimy się już za chwilę.
No dobra, słuchajcie, mamy tyle już zbudowane. Myślę, że nawet dużo już zbudowaliśmy. Na zewnątrz wygląda w ten sposób. Ja jeszcze tutaj trochę poulepszałem, żeby to wyglądało bardziej klimatycznie. No i tak. I jeszcze w sumie zrobię cięcie i widzimy się już na końcu odcinka, gdy już to pomieszczenie będzie wyposażone. Okej, dobra, już mamy zbudowaną bazę. Z tego co widzicie, takie jest wejście. Schodzimy sobie na dół. Tutaj mamy lampiony. Tutaj mamy wejście do bazy i tutaj normalnie będziecie mieli zawał, jak to zobaczycie. Wchodzę i popatrzcie. To jest po prostu fenomenalne. Jakby co, to za obrazami nic, żadnej kryjówki nie ma, chociaż mogliśmy zrobić, ale za mało czasu. Tutaj mamy dwie skrzynki, no i tutaj mamy jeszcze schron, jakby była jakaś wojna nuklearna. To tutaj mamy schron, wieczny ogień, dwa piece, obraz, dwie skrzynki, łóżka, lampiony. To chyba tyle. Więc to chyba tyle w tym odcinku. Ja wyjdę na dwór. No i to chyba tyle, więc dzięki, że byliście ze mną. No i pa!
Pa!